Przed nami pan Robert Szewczyk, laureat naszej akcji Osobowość Roku dwa tysiące dziewiętnaście. Panie Robercie, gratulacje dla pana za zwycięstwo. Jakby pan ocenił tą dzisiejszą galę i też wyróżnienie, które pan otrzymał?
Dziękuję bardzo za wyróżnienie. Uważam galę za bardzo tutaj prestiżową. Bardzo mi się podobało. No, ja już tutaj dostałem trzecią nagrodę z rzędu za zajęcie pierwszego miejsca z kategorii Kultura w Radomiu. No przede wszystkim dziękuję za to swoim fanom, bo to oni przede wszystkim na mnie głosowali. Im się należy tak naprawdę podziękowanie największe. Jestem bardzo zaszczycony, no cóż mogę więcej powiedzieć.
Panie Robercie, ostatnie dwanaście miesięcy, jak pan podsumował ten czas?
No ostatnie dwanaście miesięcy to był dla mnie dosyć y, trudny czas, bo y, miałem tak jak y, przez ostatnie lata do, dosyć dużo pracy. Musiałem godzić pracę w policji, jak również i pracę właśnie aktorską, tak? Jeździłem z planu na służby, no ale y, muszę się pochwalić, bo może pewnie mało kto wie, że od niedawna jestem szczęśliwym emerytem policyjnym. Także już teraz y, będę ewentualnie skupiał się tylko i wyłącznie na mm, aktorstwie. No i na wychowywaniu dzieci, bo mam trójkę fajnych chłopaków do wychowania.